Siema widzowie, z tej strony Nathan. Dzisiaj po raz drugi jesteśmy z Vaxim Sky Squid. No powinno być. Jest... E... Nurel, bez revive'ów, bez niczego.
Bajwa widzowie, na chillu. Żadnego nie było problemu, może hide and seek tam na początku jak nas speakery gonili. Ale tak to, widzowie, klik.
Easy.
Na jump rope'ie, nie tam na jump rope'ie, to no, no nie przeskoczył rośliny, ale i tak przeszliśmy, więc
Ale coś się tam zlagowało, bo mi nie podskoczyło za tak wysoko jak potrzeba. Nie wiem czemu.
potwierdzam, on przez chwilę u mnie chodził w miejscu.
Ej, ziomek. Aha, ja już to odebrałem.
No my już to zbieraliśmy widzowie, więc myślę, że to fajnie wyszło. Mm, dobra, miejmy, widz- miejmy nadzieję widzowie, że ja i Nathan jako ostatni zostaniemy na ostatniej wieży, ponieważ możemy to wygrać.
Ej.
Trzy osoby będą zostały.
Nathan i Vaxi.
Co najmniej trzy osoby muszą przegrać. Trzy osoby.
Tylko mów Nathan, okej? Bo ci się...
Dwie mogą wygrać, w tym ja i Nathan.
Trochę ci się myli Nathan z... No dobra, widzowie, już się przyznam, tak, jestem Nathan. Okej. Nie, bo pewnie dużo osób się domyśliło, więc... Trudno, i tak wszyscy na mnie mówią ciągle Nathan na tych nagraniach, więc... Ale zostajmy...
No sorry, ja mam taki to jak z tobą nie nagrywam, to mówię ciągle Nathan, a jak już nagrywam, to mówię Nathan.
No, zostajmy, zostajmy przy Nathanie, okej?
No, będzie dużo. Dobra, widzowie, ja klikam guzik szybko.
Ja nie umiem grać bez automatyki.
No i
No nie! Ej, no ale oni mnie duszą! Ała. Ej, ja dedam. Ała. Ej, ale jestem blisko deda. Oni są chyba...
No, don't fight, don't fight.
No ja walczę, bo oni będą ze mną walczyć. Ale dobra, działa mój slashing, więc... No ej, ja mówię na to slash, przepraszam.
Flash, flash, aj. Tutaj brat troszkę weterana miała. Trenera może. Ej, widzowie, my tutaj mamy naprawdę wielką szansę na wygraną. Bo ja mam full H P praktycznie. Nathan ma Nie no, serio, ale powiem wam tyle.
Ja nie, ja mam mało.
Drugi kształt jest najtrudniejszy, bo na nim
Mało miejsca jest, bardzo mało miejsca. Ale ja nigdy nie byłem na drugim, więc...
mamy
No. Ale to jest takie...
Taki H.
Widzowie, ta dziura jest taka ta.
Dlatego to jest masywne.
Ja mam trzeci odcinek.
Ja też.
Jak ktoś podejdzie do nas, to ma
Ła! Nie, ja zginę, ja zginę.
No i żyje.
No, mamy małe szanse.
Ała.
Ła, no czemu wszyscy mnie duszą? I'm dead, I'm dead. No czemu wszyscy mnie ciągle duszą? Tylko mnie. Ja zginę, ja zginę przez... Nie! Deadłem. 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 Dawaj, Waxi, zrobisz to.
Coś na ostatniego. Ja teraz zostanę na platformie.
Nie! No to na tyle, widzowie.
No przynajmniej chciałem znowu na tą ale...
Ja przecież...
Napiszę mu dziś.
Czekajcie. A ile on miał? No właśnie, widzowie, bo Waxi mi się pyta, ile on miał winów. W sumie to nie wiem.
Jakbym miał dużo winów, no to mógłbym ich może no ale trudno. Widzowie, ja już jestem siódmy raz w finale. Serio.
Ja jestem któryś już, ale w Sky Squid jestem drugi raz. I doszedłem do drugiej wieży osiągnięć, więc nara.